Witam wszystkich serdecznie. No i zaglądamy, co tu dzisiaj mamy z Islandu, ale dzisiaj po prostu masakiera była, masakiera była. Zimno, zimno i jakiś był problem potężny z PKS-ami. Nie wiem, nie wiem, ale po prostu kataklizm, kataklizm, nie wiem, jak to inaczej nazwać. Nic nie jechało, nic. No tak wymarzłem, że żem se pomyślał, no bez drinka tego nie przerobię. Co tu mamy? Dobra, 3 razy chlebek, raz ten chleb Tigerek, proszę Państwa, i śmietany, masa śmietany. Szkoda, że chociaż nie ma ogórka, to by się zrobiło mizeria, mizeria party. Ale dali dużo serka. Serek mozzarella, mozzarella nie jest taki tani, patrzcie, sztuk. Mamy razy 3 sztuki, 4, 5, 6. Ludziska nie lubią sera, nie wiem. W dobrej cenie nie pokupowali. No i tu jest ta wspaniała, wspaniała kiełbasa. No i to prezentujemy na dzisiaj. Nie ma fajerwerków. No ten serek to się na pewno fajnie rozejdzie. Ze śmietaną ludziska będą jeść, zagryzając chlebek, nie? Co to za wiatraki tu chodzą w tej chałupie? Matko jedyna, myślałem, że mi huczy we łbie już. Ale wam pokażę, jakie se fajne te lampy żem zawinął od sąsiadki, bo dzisiaj tam byłem pomagać. Uhu, a pochwalę wam się w ogóle, co w salonie piszczy, co w salonie. No jest lekki syf, nie będę wam tam pokazywał wszystkiego. Ale proszę państwa, kanapa wjechała, elegancka. Kto by powiedział, że ta kanapa ma 11 lat? Weźcie, patrzcie. 11 lat kanapa w takim stanie. No, dla mnie to jest stan idealny, ale ona była całe życie biedaczka przykryta kocami. Nigdy nie wylazła spod koca i dlatego jest w tak dobrym stanie. <clears throat> Ale ona jest super, bo już wam prezentuję. Gdzieś tu ona się jakoś tu się do góry. Tak, tu się do góry, a ona się, tu patrzcie, gdzieś coś, nie wiem. O, tędy, dobra, jest, elegancja. I jest rozkładana do spania. No rewelacja. Gdyby się tak zdarzyło, że się, słuchajcie, rodzina zjedzie albo znajomy się zaprosi, no to jest gdzie się położyć. Jest gdzie zmrużyć oko.
I jeszcze wziąłem od sąsiadki, no ale to już za pieniądze tą kucheneczkę Beko. No ja taką miałem, ale straciłem i ona kupiła taką samą jak moja. Proszę Państwa, no ja byłem bardzo z niej zadowolony. A tej jednak, tego chrumkla, bo to też trzeba nazwać. O, widzieliście, jaki porządeczek u mnie w kuchni, ale pracuję nad tym, pracuję nad tym. Tego chrunkla nie mogę przeżyć. Normalnie ona w ogóle ze mną nie współpracuje. No, na nie tych samych fluidach nadajemy. Nie da się jej po prostu Francy ogarnąć. I dlatego mówię, nie wiem, jak ktoś by reflektował na tą, niech stracę, już oddam Francę za darmo. Oddam, tylko nie chcę jej oglądać. A, jeszcze taki sitka, żem se załatwił. I jakieś szkło. A, takie szklaneczki. Takie szklaneczki, żem se załatwił, takie puchary. Powiem wam, że chyba z tych nerwów dzisiaj to po prostu coś z tego pucharu chlapnę. Coś tam chlapnę. Tak mnie się wydaje. Dobra, kończymy. Nie wiem, czy coś dzisiaj wpadnie. Jak nie, to pozdrawiam wam serdecznie. Kurczę, jeszcze mi jakiegoś kurzu do oka nawpadało. Ludzie, ludzie, ja mam szczęście coś. Szczęście mam pod koniec roku znakomite. Zobaczymy, ale całe szczęście styczeń już niebawem. Pozdrawiam, trzymaj ta się, ludziska.